Garaż lub piwnica. Niewiele ponad 20 metrów kwadratowych cennej przestrzeni. Niektórzy trzymają tam swoje spełnione marzenia, inni zamykają przeszłość. Ale są też tacy, którzy za zamkniętymi drzwiami garażu potrafią zbudować coś wielkiego i odmienić losy świata. To właśnie w garażu w 1975 roku Bill Gates założył Microsoft, a rok później Steve Jobs zbudował swój pierwszy komputer. Niedługo po tych wydarzeniach padło po raz pierwszy zdanie: czy próbował pan wyłączyć i włączyć komputer? Po tych słowach nic nie było już takie samo, a ludzkość podzieliła się na dwa obozy. Pracowników i pracowników IT. Działy informatyczne na długie lata zamknięto w garażach i piwnicach biurowców na całym świecie. Taki jest stereotyp. W rzeczywistości informatycy to potrzebni ludzie, których wiedzę i doświadczenie warto wykorzystać. My to wiemy i dlatego nasz dział IT już dawno wyszedł na powierzchnię i zmienił się w BizTech Poland. Ale nie o zmianę nazwy tu chodzi, a o zmianę nastawienia i wzajemnych relacji. Jako BizTech Poland dostarczamy rozwiązania dla sprawnego działania całej firmy. Możemy podnieść Waszą wydajność. Pomożemy przesiąść się na nowe technologie. Dzięki naszej wiedzy utrzymacie kontakt z całym światem. Ochronimy Wasze dokumenty przed niepowołanym wzrokiem. Ułatwiamy Wam kontakty z klientami. Dlatego ważne jest, abyśmy traktowali się jak partnerzy, bo dzięki współpracy więcej osiągniemy. A jeśli macie jakiś problem z komputerem, bardzo chętnie pomożemy. Oczywiście zanim sięgniecie po telefon, pamiętajcie, aby najpierw wyłączyć i włączyć komputer.